Siema, z tej strony scyxon! I dzisiaj znowu kolejny odcinek z Bed Wars, ale The Droperem. No. The Dropper dziś w Bed Warsach. I pierwszy dropper pokonany, lecimy za graczami, bo no za bardzo to ja nie wiem, gdzie mamy jednego fej. Skoczyłem. Tutaj jest woda, widzę wodę. Doskoczę, no i G G, level drugi porobiony. Za pierwszym razem i czy będziemy w ogóle jakiejś topce? Przynajmniej w top, przynajmniej w top pięć? To jest pytanie! Nie, to trzeba tak jakoś, bo no właśnie i to... Nie, źle skaczę, bo ja cały czas skaczę na tą... No ja. To jest nie do zrobienia, no widzowie, no. No ja, to jest nie do zrobienia. Ja chyba wiem, jaki błąd już popełniam. Tak, że to od razu tak i tak. I teraz sobie kamerę obracam. A co jak... Czekaj, co to jest? Bat Panha. Spróbuję to tutaj skoczyć. Nie muszę chyba... O, no teraz to... Spróbuję tak, o, no. Że nikt chyba nie przeszedł. Spróbuję, nie, nie mogę. To jest trudne, bo nie można jakby widzowie jakby przy samej ścianie. I tam jeszcze jest jeden skręt, widziałem. Skip. O. Skipnąłem. O, no to... To będzie, to jest trudne. To jest łatwe, widzowie. Yy, co to jest? Tu, nie no, jakby jakoś tak? No nie, to trzeba jakoś odtąd. Żeby to jest portal endu, tak. A co jak? O, nie no. A, no naprawdę musiałam to klikać? No nie! Oj, teraz na pewno jakby odtąd tam. Widzowie, bo to jest trudne.
Nie, to trzeba przez tą dużą. Spróbuję jakby odtąd. Tak, o, dobra. Tak, muszę jakby do tej dużej trafić, bo to jedna kratka, nie tylko jakby, wiecie co. No, jedna, dwie kratki. Odtąd. Oby jak nie teraz. I hop. No ja. Dobra, mamy już dwadzieścia osiem failów łącznie. A na tym... O. Nie. Bo tutaj tak o. Nie, to trzeba jakby przodem, widzowie. No widzowie, to jest nie do zrobienia. No zaraz. No ja. Jest nie może gracz. Jeżeli ktoś już to zrobił. No ja. O nie, jaki błąd. No to muszę przez... Jakby... Co to jest? E. N? O, o Boże, dobra. No nie da się, widzowie. O. Aha, czyli tylko dwie osoby to zrobiły. No dobra, widzowie, to widzimy w następnej rundzie. Dobra, widzowie, już wróciłem, ale z specjalnym gościem. Cześć.
Witam!
I dzisiaj ja poszłem już, jestem już, wchodzę do portalu.
Ej, ale prawie dobrze szło. O! Jak ty tak? Dobry jesteś ty w to?
O Boże święty, co to jest?
Kurde. Widzowie, zostawcie subika! I mam to!
Dobra, G G zrobione.
Gdzie jest portal? Aha, tu.
Porobione, jestem już na trzecim.
Jesteś mega dobry w to, widzowie. E, za to poświęcenie, że scyxon mnie wziął, to zostawcie subika na jego kanale i subskrypcję.
Ja.
No co jak co, ale drugi level po prostu był prościzny. Co jak co.
Trzeci już nie.
O kurde, rzeczywiście. Gdzie jest woda?
<gasps>
Gdzie jest woda?
No, ja wiem gdzie.
Czekaj, muszę ogarnąć, gdzie jest woda.
Tam na dole.
Na dole! Nie no, to przez przypadek skoczyłem.
<laughs>
Źle skoczyłem, znaczy.
Ja chyba już wiem, jak skoczyć.
Czekaj.
Dobra, już wiem. Odtąd. No, gdzie ty jesteś?
Oj, oj, oj! Jedna kratka zawsze mnie dzieli, jedna kratka.
Ajajaj. No, mnie też. O! Kurde.
Siema, Adesiak.
Ciężkie to trochę.
O, już ktoś skończył.
O Boże. Oj, co? A to nie jest chyba ostatni, nie?
No chyba nie.
Ej, teraz było blisko. Co jak co, ale teraz było blisko.
O Boże, ekwipunek mi się włączył.
O Boże, gdzie, gdzie teraz to zginąłem akurat.
Aj, prawie. Zawsze mi ta jedna kratka.
Ajajaj. Mnie też.
Ojej, teraz, no teraz to...
Aj!
Próbuję stąd.
Cały czas, ale jestem już blisko. Jed... Ej, pici, pici. Dokładnie pici, pici.
Tak, jeden piksel.
Jest!
O, mam, mam golda, jest.
Jest! Jest!
Ja też mam.
Mam jedenaście failów w ogóle.
O. Co jest?
Dobra, następny robię. Ja robię następny.
Ej, ja jestem na drzewie.
Aha.
Hmm.
Co to jest za porąbana mapa? Czemu jestem na drzewie? Chyba nie powinno.
Jakie to jest S?
Ej, bo to jest S. Wystarczy z wody do wody.
No w sumie.
Albo i nie.
Ja już to zrobiłem.
Ja nie.
O nie!
Gdzie jest woda?
Tam pod tą wyspą. Jestem już na ostatnim.
O Boże. Serio? Łatwe?
To jest rewolwer.
Ej, piksel i bym miał wodę już.
Nie wiem, jak ty stąd może.
Kurde, to jest ciężkie jednak.
Pikselek! Maciupienki! Pik, pół piksela nawet. O nie.
Dawaj, dawaj. Ej, idealnie, na milimetry normalnie. Ej, to co ty masz, tą mapę, to jest chyba ostatnia, nie?
Tak, no niestety.
O nie!
Nie udało się.
No nie! A to jest to jedna, jedna z łatwych chyba.
Dobra, no. Nie, to jest najtrudniejsza, typie.
No to nieźle. Widzowie, zostawcie i tak subika Scyxonowi.
No, tak. Nie, damy teraz...
Para, para, bara, bere, bere, bere. Zostawcie suba Scyxonowi i też lajkacza.
Dobra. I co widzowie teraz? Jaka mapa?
Para, para.
Ocean.
Ocean. O kurde! A, zapomniałem, że to... Ja nie widzę niektórych bloków gdzieniegdzie, bo ludzie przeszkadzają.
O nie!
Ej, to jest tak łatwe! Za to małe źródełko wody.
No to...
Co? Typie, nie doskoczyłem do źródełka. Byłem na dole, a nie trafiłem w źródło. O, jestem.
Aj.
Przeszłeś?
Ta, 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 ta. Ja robię następne.
Ja za, ja za drugim. Ała, jakie lagi.
Ja za drugim te drugie.
Co to jest? Ty już to przeszłeś? To to jest chyba łatwe.
No, nie powiedziałbym.
No, no takie dobre nawet.
Ajajaj. Te, co ja jestem, to jest ciężkie co jak co.
Gdzie ty jesteś? A, o, to. Ajajaj, samolot.
No, pici, pici! Ja pierniczę.
Blok złota.
Też.
No nie, ja zahaczam. Ja wiem jak tam... Ja wiem, to trzeba pomiędzy tym...
Kurczę.
Ajaj. Albo...
Albo, albo, o, o, o.
Ja zapomniałem, że jest w ogóle przybliżenie.
Jest, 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 jest. No, jest Optifine. Zapomniałeś, że masz Optifine włączonego?
No.
X D. Czy ja w sumie jeszcze nie używałem. O Jezu, to jest ta... Ej, y, następna mapa to jest ta, co nie umieliśmy przejść. Co, wiesz, ten zamek.
Nie. Musiałem, mogłem użyć opcji. Aha.
Ale pyci, pyci. Ja już mam mniej więcej strategię.
No nie!
Muszę zginąć chyba teraz, tak? Ja mam strategię już do tego.
Nie!
Tutaj. Tutaj. Centymetr. Albo i milimetr.
Co? Widzowie, przecież widzieliście, że dotknąłem tej wody. O, mam skipowanie, jej.
<laughs>
O, co? Ja, tylko nie to. A ja to przeszłem?
Ja też to przeszłam.
Przeszłeś? A ja nie.
Tak, przeszłem to, ale nie umiem. <laughs> Teraz. Dawaj! Jest! Jest! Mam to!
Jest! Siema, Adesiak.
Siemka.
Bo mi się wydaje, że gracze są dalej od nas.
Gdzie to? O Jezus Maryjo!
Co? Przecież to jest... A, no.
No, właśnie.
No ja mam jeszcze chmury.
Maryjo! E, mm, em, to jest serio ciężkie jak coś.
Co?
Ej, to jest jeden na jeden!
Oni prawie prze...
<laughs>
Co?
No.
Jakby ktoś... Ktoś chyba już, mi się wydaje, że ktoś to przeszedł w ogóle.
Jest strasznie ciężkie akurat.
Dobra, Adesiak, miałem cięcie.
Sko- skończyłem jako piąty.
Okej. No nie, nie przeszłem.
Jest! Zaliczyłem się do piątego.
To dobrze.
Ale to jednak było w miarę łatwe, no ale serio, było na jeden na jeden. Ej, scyxon, masz cięcie?
Dobra, widzowie, kolejna mapa i znowu te balony? Już to jest łatwe. Dobra, teraz to powinienem zrobić na S. Dobra, wszyscy.
Nie no, to jest prościzna, widzowie.
No teraz tak. Dobra. O Boże, jakie lagi są na początku. Jakie to jest S? Dobra, a ty jak przeszłeś?
Tak, tak, na S.
No, kolejny level. I to też jest S. Co jest? Czemu to są same takie łatwe?
Właśnie też mam takie pytanie, ale to jest to, że ja mam słaby czas, bo ja na środku wody cały czas.
O nie, miasto. O, teraz chyba mi się uda. Jest. A ty jak nie słychać cię, jak co? Dobra, ale S. O nie, tylko nie to. Trzeba tutaj, w to? Już ktoś skończył, co jest?
Okej, to jest, to jednak z chmurami jest prościzna. A drugim razem mi się raczej uda. No nie! Ej, centymetr! Za drugim razem, więc za trzecim powinienem mi się udać.
A ty jesteś już na tym ostatnim?
Znowu, ej, centymetr znowu!
Ty jesteś na... A no, ty jesteś tu.
Aj, teraz to już w ogóle zdedałem. O, teraz to już o chmurę zdedałem.
Co?
Czy... O Boże, jak mi teraz beznadziejnie idzie. O Jezu!
No nie, jakaś jedna kratka!
Wszystkie mapy robiłem na jeden raz, po czym tej nawet nie umiem zrobić.
Przeszkodziła.
Ej, co jest? No nie! Milimetr! To jest to, że zawsze zaha zahaczę o jakiś mały...
Nie! Ja chyba nie...
Jestem! Jestem, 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 jestem.
Jeszcze nie, chyba.
Uuu.
No, teraz tak. Sobie, bo ja nie umiem tego przejść. A ty skaczesz do którego kółka?
No można tylko... Aha, ja do środkowego. Ja myślałem, że nie można do innych. Ja do środkowego, później zakręcam, a później lecę do wody i pyk i do teleporteru, nie?
Jest! G G!
Przeszłaś?
Tak.
Najsik. Szkoda, że nie jesteś w topce.
No, tak.
Jestem po raz drugi w topce, lol.
W ogóle ta mapa jest dziwna.
No trochę jest dziwne. To prawda.
Dobra, czekamy widzowie na kolejną gierkę. Bal.
Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. Bara, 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 ba, bere, bere, bere.
Mm.
Bara, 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 bere, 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 bara, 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 bere, bere, bara, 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 bere, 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 bara, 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 bere.
Dobra, widzowie, wchodzimy na górę fontanny. No i jesteśmy na górze fontanny. Dobra, to jest balony. Czemu znowu balony?
Nie, to nie są, a nie, są balony znowu, no. Jakbym tu spa... Ja pierdzielę.
Co, dobrze?
Spa... Cześć, że zdedłem.
Ja.
To jest dziwne akurat. To było dziwne. No ale to każdemu może się przydarzyć.
Co jest?
Co to jest?
Ja nawet raz uderzyłem w ziemię.
Jezu. O, żyje. Ej, ale to jest!
Ja.
Do kibla spadamy.
Daj mi, że mi zostało jedno serce?
Oby ktoś mnie nie spłukał. Proszę, nie spłukiwajcie mnie.
O Boże.
O, to już było. To było S.
No, drugi raz, żeby tutaj dednąć?
No, no niemożliwe. Na razie ja tylko raz sfailowałem. Na początku.
Ja dwa.
O Boże.
Ja na razie... Dobra.
To nie grałem.
Co jest?
Nie. Też się zastanawiam, gdzie tu...
A to...
Chyba tylko tu.
A to jest trudne.
O Jezus, bez kitu.
Ja to robiłem. I mi się nie udało. O Boże!
Jak blisko! O nie, teraz źle startnąłem.
Oj, źle, źle, bo to bardziej trzeba przy tej ścianie od sufitu, można tak to nazwać. Niż przy podłodze.
Aj. Ta, nie ma... O Boże, ile osób. No nie!
Nie!
Kurde! To naprawdę to jest już... Mega ciężkie, kurde! Ej, a gdzie jest gdzie indziej jakaś... Indziej dróżka? Nie.
Nie.
To jest jedyne.
Tak.
Chyba.
Nie! Chyba tak.
Ej, mega to jest ciężkie. Co jak co.
Hop.
Kurczaczki. Raz byłem strasznie blisko.
No nie, nie da się tego.
<gasps> Jak blisko było, dobrze.
Nie!
Znowu to samo.
Za zawsze jest ta beznadziejna jedna klatka.
Nie! Milimetr! Akurat byłem koło wody.
O, skip! O nie!
Jest.
Dobra, w sumie tego nie miałem.
Nie mogę skipować.
O, skipnąłem.
No bo potem...
O Jezu, co to jest?
Nie wiem.
To jest łatwe czy nie?
Nie wiem, na razie nie.
Na razie dedam na samym początku.
<laughs> Dobra, ja już przeleciałam przez dwie obręcze, więc jest dobrze.
Jak? To jest ciężkie.
Bo ja to robię od boku. Od, bo to z skosu jakby.
Jak od boku?
Jest!
A!
Przeszłem. Dobra, piąty G G.
Jak? Jak? Ja nie wiem.
Teleport A D C.
O, jakie to jest porąbane! Ja pierniczę! Co jest?
A jak nie tędy!
A jak?
Od skosu, no stąd, ale oddal się trochę. No i się rozpędź. Tylko nad tym mi pies skocz.
No i dupa.
A ty jak widzisz mnie?
Nie.
A teraz?
Nie.
O, no dobra.
A co?
Nie wiem, bym ci pokazał.
<laughs>
Udało ci się? Jestem piąty.
Nie. Ja pierdzielę.
To co jest ty?
Ej, gdyby jeszcze przez trzy sekundy gra była, to bym był.
Mhm.
Ej, zobaczymy, czy będę w netherze. Nie, nie będę.
Dobra. Lecimy. Co tutaj? Train, Factory, Castle. Niech tak będzie.
Bara, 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 bere, bere, bere.
Ale jest ciężko. A ty się prawda, że to jest ciężkie?
Jakie?
No czemu znowu są balony?
A. No to jest akurat ciężkie.
No to jest bardzo trudne.
Ja nie wiem, jak y, ktoś może to przejść. O, przeszłem, jakie to dziwne.
Ja też. No, ale to jest w ogóle dziwne, że to przeszliśmy. Co jest?
Dla mnie to jest w ogóle nienormalne.
Dla mnie też.
Boże, jakie to ciężkie.
No, ale jak w ogóle idziemy jednym portalem. O Boże, gdzie...
O Boże, znowu to!
O!
Dobra, za pierwszym razem! Essa jednak!
No nie! Jakie głupie, prawda, Adesiak?
Bardzo. O nie, później są znowu drzewa.
O nie.
Bo jednak... No, kilka, kilka centymetrów. Dobra, na początku na drzewo, a później tędy.
No nie, tak mało mi brakuje.
O, jak ja to zrobiłem? Ej, mnie lagnęło chyba, bo uderzyłem, mm, były centymetry i, i moim zdaniem uderzyłem.
Nie!
O nie, później znowu jest ta woda. Scyxon.
O nie, tylko nie to.
A jeden na jeden. Kurde, prawie za drugim razem wyślij.
Dobra, na drzewo, na drzewo, z drzewa. Z drzewa na sam dół.
Aj. Blisko, blisko.
Oj.
Nie, nie wiem, czemu mnie znowu nie zlagowało?
Dobra, i skaczemy i hop. Boże święty.
Jak ja tego nie zrobiłem? No teraz musiałem. Dobra, Essa. Wchodzę do mety.
Ja, naprawdę?
Jestem trzeci! Oglądam cię. Gdzie ty jesteś? Cześć, że ja cię nie widzę?
Nie!
Ej, gdzie jesteś?
Jedna kratka. Ja jestem na tych drzewach, jakby nie wiem, jak to powiedzieć.
Mhm.
Ja chyba wiem stąd, żeby stracić jak najmniej H P.
Mhm. A wiesz, że niektórzy próbują tak, żeby lecieć i od razu wlecieć do portalu? Bo zauważyłem to. Ja czekam na dole tu z scyxon.
Podasz.
No, jedna osoba tak zrobiła, ale ja zrobiłem do wody.
Tu, tu, hop, hop.
Ja zrobiłem tylko siedem failów na całą mapę.
Co? To ja szesnaście.
O kurde. I ja e, przypominam, że ja e, dedłem tutaj tylko... Nie, tutaj nie dedłem ani razu. Ja dedłem chyba dwa razy, kilka razy właśnie e, na tym tym.
Jest!
E, tym.
Naprawdę to?
Tak. I ja tepnąłem tutaj kilkanaście razy, a nie było tak źle.
Byłeś trzeci, co jest?
No mówię właśnie, że bardzo dobrze mi poszło.
Dobra, widzowie, my już będziemy kończyć ten odcinek.
Z kolejny zrobiłem to, co ty nie umiałeś teraz.
Zostawiajcie suba, łapkę i będzie to pozdro!
Nara!